W końcu, widzowie, wyszedł w miarę fajny content. Ja wam go pokażę, z tym, że jej musiało coś odwalić i jest mały problem. Ten Renato Sanches tak przy okazji wygląda bardzo fajnie i w sumie to chyba bym sobie go zrobił, żeby sobie nim popykać, bo no, karta mocna, z tym, że przydałby się jakiegoś toca Serie A trafić fajnego, żeby go połączyć, więc no może z tym aktualnie poczekajmy, ale mamy ulepszenie. Serie A osiemdziesiąt trzy plus razy siedem. No i to, to fajne S B C, to mi się podoba, to sobie od razu możemy trzasnąć. Nie jest tak jak z La Ligą czy z Ligę, gdzie te rozbudowy <laughs> no, były do kosza totalnie, jakieś osiem pięć plus razy, nie osiem pięć plus, tylko osiem dwa plus razy pięć było, albo osiem jeden. No dobra, to mamy zrobione, paczuszka ładuje do sklepu, proszę bardzo, cyk, bam, mamy. Ale mamy również rozbudowę osiem cztery plus razy siedem, która jest naprawdę fajna, ale co za muł wpadł na pomysł, żeby nie dało się tu totsa wrzucać, tylko trzeba informy. Ja to sprawdzałem wczoraj i myślałem, że to błąd. Myślałem, że to poprawią, że co, coś tu nie działa, a to jednak faktycznie informy, totsy nie działają. I, I nie wiem, kto wpadł na taki zajebisty pomysł. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, a do każdego zamówienia powyżej dwustu złotych macie od stu do dwustu tysięcy monet gratis. Jakbyśmy chcieli sobie kupić takie informy, no to proszę bardzo, płać trzydzieści dwa tysiące dziennie za S B C. No, trzy razy, nie? Albo wpadaj robić rozbudowy informów i mi tych paczek z rozbudów informów się trochę nazbierało i zrobiłem sześć informów, żeby no, mieć tych trochę paczek przy okazji, może jeszcze na zapas, na jutro, żeby było, żeby to zrobić. Oczywiście i tak, i tak będę musiał to dorobić, więc yy, no, trochę irytujące zrobienie tych informów na tym etapie gry, bo tak trzeba, no ale może informy Kambę przy okazji, nie? To zawsze, zawsze jakaś szansa jest, aczkolwiek no to wszystko do przepalenia i w ogóle dalej nie naprawili player picków, dalej są popsute. No ale jak już mamy informy, to otworzymy sobie to wszystko, co mamy tutaj. Srebrny squickselluję, bo srebrnych to ja mam w klubie od groma, przynajmniej się będzie hajsik zbierał. Zagramy sobie meczyk FUT Champions, już zacząłem i pokażę wam, jaki bilans. Nie grałem dużo, parę meczy tylko pyknąłem, ale no zawsze to coś do przodu, nie trzeba będzie na ostatnią chwilę mielić. I otworzymy sobie te lepsze paki na koniec, bo no, no nie zrobiłem, bo nie miałem informów. Chciałem wam to pokazać, jak to wygląda, więc łapa w górę jak chcecie, zostawcie. Telefon nie wyciszyłem, to wyciszę. Łapę w górę możecie zostawić, subskrybera, żeby nie przegapiać kontentu, czyli mamy standard z tych wszystkich paczek, co miałem. No nawet walkoutu nie było, nie, więc no, może nie standard, może trochę gorzej niż standardowo, bo zawsze jakieś walkouty wpadały, ale no teraz to od Serie A wypada, bo jest siedmiu piłkarzy, Serie A osiem trzy plus. No żartowałem oczywiście, nie ma to za Serie A. Aha, bo tu jeszcze są te, te, te babeczki z M L S-u, no to To mi się zapomniało. trzy do dwóch mam, jak na razie FUT Champions. No czternaście win, no wiadomo, że chcę, ale czy się uda, to nie wiem. No nie szło mi jakoś źle, co prawda, ale trzy do dwóch to nie wiem, jak oceniać. Zobaczymy po dziesięciu pierwszych spotkaniach, jak to się prezentuje. No jedenaście standardowo musi być. jedenaście winów zawsze jest i jedenaście zawsze musi siąść. No może chociaż po tych tocach Serie A ten skład się jakoś zmieni, no bo no kurde, tu ciężko jakikolwiek upgrade do tego składu załapać. Przeciwnik z Czechem na bramce, Bisek, Dier, Dyer, Ronaldinho, Cruyff. Łatwo nie będzie. Czemu tu Cruyff tak niekryty był? Spalony. Spalony, dobra, to fartło się nieźle. Wylałem się, to... Dobra, to, to jest czas, żeby przyjąć pozycję gamerską. To jest gol, tak? To, to jest gol. Naprawdę to jest gol. Ja nic nie mogę zrobić, nie? Mocniejszy chyba typ. No może jakiś odblok. Poprzeczka. No i ten też nie. No. Nie idzie. Nie wiem, jak to się stało, ale no <laughs> znalazł się pod polem karnym z piłką Watkins do Boniface'a. No troszeczkę w tym meczu się odbija, no nie powiem. No, tym razem na moją korzyść, ale no oby więcej, to, to by się wygrało coś. O, o człowieku, ale dał! Tego się nie spodziewałem. Dobra, wracamy do tego meczu. Ale dobra piła do Diani, ale dobra piła do Watkinsa, do Boniface'a i to musi być. To musi być. No i widzicie, nie warto się poddawać. Nawet trzy zero w dwudziestej minucie da się wrócić. Oj, to było dobre, tylko De Bruyne to jest sam i pytanie, jak to teraz rozwią-... Boniface się idealnie tam znalazł. To mogło być to. Zrobiła się dziura, wychodzę Van der Sar. Ty, ty, ty. No gdyby to nie był bramkarz, to by było czerwo, nie? A tak to nawet kartki nie ma. Z wolnego nie ma. Pusta bramka na chwilę. Dobra, teraz to wybronić. Jest, jest Picobello. No jest dobrze, jest dobrze. Tam Boniface się urywa, ale to chyba, chyba nie przejdzie. No właśnie, ciężko jest cokolwiek zrobić, nie? Ciężko mi jest cokolwiek zrobić, bo od piętnastu minut praktycznie cały czas bronię i próbuję z jakąś kontrą wyjść. To akurat nie było za dobre podanie, ale no po prostu to nie wychodzi. Byleby teraz tego nie stracić. Po co ja się odzywałem? No w takim razie jak już wziął pauzę, no to zrobimy zmiany. Tutaj damy Savio, tu możemy dać Anatenę, Atenę, Anatę, a na napastnika wpuścimy Kefirka. Watkins zostanie, no Sancho dajmy. I w sumie może z Savio zamienimy, bo Savio jest szybszy. I kanisterka zamieńmy na... I oczywiście taktyka na odrabianie. Nieustanny pressing, głębokość na maksa, szybkie konstruowanie, podanie, zagęszczenie na maksa, tutaj na czwóreczkę. No i piętnaście minut mamy. Idzie Savio. dziewięćdziesiąt dziewięć, nikt go już nie dogoni. Tak? Co ja zrobiłem?
Ale się odbiło pod nogi od drewna. Bo ja chciałem fake shota, wiecie. Fake shocik, bramkarz schodzi, tu finesem po krótkim, ale to nie pykło. Aczkolwiek odbija się do Kefira. Dawaj tym Savio, to był chyba... A to Kefir, dobra, to, to do Savio. Tutaj Kefir, wolej! Jest! Weszło to! No i pięć cztery mamy. Teraz tylko nie stracić dziadowsko jakoś. A może by dać na sześć, żeby być już bezpiecznym. Savio! Ale to był spalony. No niemożliwe. Kończ to, panie Turek, bo to ostatnia akcja. Ile się tak można z tym kręcić? Tylko nie to, tylko nie Park Ji-sung. No mogłem grać na czas, nie? No ale nie grałem, no. No i mamy dogrywkę dla widza. Niezła piła, no tutaj, tutaj jest szansa, nie? Jest szansa, żeby... Karny? No tu była dziura, no. Nie zmieniłem tego, tej taktyki na nieustanny pressing i... No i się dziura zrobiła. No dawaj tym Nabilem do środka! Gorecka to wyjął, nie wiem którą nogą. Saliba! No i tak to się robi, sześć do sześciu. Typowy wynik FUT Champions, ale gramy dalej. Savio, Kefir, idealne podanie. Ich tam tylko Sancho wbiegnie. Może trochę to delikatnie zepsułem, ale jeszcze nic straconego. Savio. Trochę popsułem tą akcję, no nie powiem, że nie. Zdążymy jeszcze? Zdążymy jeszcze ostatnią akcję tego meczu rozegrać? Bo jak nie trafimy, to będą karne, a jak udałoby się to... Ja faulow... A, tam spalony, dobra. To, to już nic z tego nie będzie. No to karne dla widza. A Azpilicueta jako pierwszy. Czuję, że prawa strona będzie kopana. Ja mam wybronione. W sensie lewa strona, nie prawa. Ja od razu bombę w lewo walę. I bomba w lewo siedzi. Teraz trzeba wyczuć, nie? Trzeba wyczuć tego Eusebio. W ogóle chłop Eusebio wpuścił z ławki, więc niezłych ma zmienników. Chciałem zostać w środku. Ale dobra, nie będziemy strzelać tam, gdzie on. Walniemy znowu w lewe okno. Czemu w ogóle ta psoba to kopie, to ja nie wiem. No ale dał dobrze. Smolarek. W lewo, w lewo. Prawo. Teraz De Bruyne. Walimy petardę w środek. I on został w środku akurat. Ribery, on da w środek, on da w środek. Nie dał. Mamy to, mamy to. Już widziałem po ruchu bramkarza, że to mamy. No i pytanie, czy on ostatniego da w środek, nie? Jest taka szansa. No ale tak drugi środek trochę. Fekir, nie zawiedź mnie, nie zawiedź mnie. Nie zawiódł, cztery cztery. Chciałem teraz zostać w środku, ale idę w lewo. Tak jest, tak jest, dobra. Nie walimy w środek. Jadon Sancho. Prawe okno. Prawe okno, on to bierze. Co jest? Ona wali w środek, ona wali w środek. Dobra, nie wiem gdzie kopnąć. Nie kopię w środek, bo teraz zostanie w środku. Jeszcze raz prawe okno, on tam się drugi raz nie rzuci. Nie ma w ogóle nawet takiej możliwości. Został w środku, mamy to. Jezus Maria, jaki ten mecz był wyczerpujący. No ale o wygrane w FUT Champions, nawet na tym etapie, nadal trzeba walczyć, tylko nie wiem czemu się zacięło. Jak się okaże, że ten mecz będę miał przegrany, to będę naprawdę bardzo zły na tą grę i już mi się bardzo odechce. Dobra, nareszcie się załadowało, <laughs> ma być zwycięstwo, nie? Ale... No. Ja, ja naprawdę byłem przekonany, że będę musiał resetować grę i że mi zaliczy porażkę za ten mecz. Ale jeszcze na koniec trzeba zrobić to osiem cztery plus razy siedem trzy razy i no mam nadzieję coś trafić. Trzy paczki, osiem cztery plus razy siedem. Jedziemy z pierwszą. No to co brak, może Mekambę. No to nie Cross. <laughs> No, to nawet nie jest Cross. Numer dwa. No zapal się na to niebiesko, bo... Bo jest dramat. Erling Haaland? Oczywiście, że nie. Mamy tu Odegaarda. Z Mohamedem Salahem. O, to fajnie, fajnie zobaczyć. A z ostatniej. Wypadnie nam magiczny Tots? A dzisiaj bez Totsa jednak. No, no co ja poradzę. Joshua Kimmich? To chyba jest on. Wraz z kim wleciał nam? A sam, samotnie, bez podwójnego. To nieźle. No to jeszcze podglądzik, proszę państwa, standardowo. I nic nie ma, nie ma nawet szatki, a może pięć tysięcy? Nie ma pięć koła. Chyba że stroje Manchesteru United. Dobra, to kupię. To se wywalimy, stroje Manchesteru prawie nam paczkę zwrócą. I dawaj jeszcze jedną, nie? A, tu, <laughs> tu też non-rare. Może jakieś inne stroje, może Realu tym razem, jakiś Liverpool. No, Lipska to chyba, Lipska to chyba nie będą za dużo warte, więc... Więc widzowie, no dzisiaj to tyle. Dzięki za odcinek. Mam nadzieję, że chociaż meczek wam się podobał, był emocjonujący. Trafy tragiczne, ale no co zrobić, co zrobić. Trzymajcie się i do juterka, jak codziennie.